Pytanie od Natalka 13. Natalka 13 wróciła do tematu szkoły i pyta Cię, jakie masz zajęcia podczas kwarantanny? Czy wszystkie odbywają się zgodnie z planem, czy może skupiacie się po prostu, powiedzmy, na tych dwóch najważniejszych przedmiotach, jakim pewnie jest język polski, matematyka?
Tak naprawdę wszystkie mam, ale właśnie wideo rozmowę mam tylko chyba z niemieckiego i polskiego. Natomiast reszta lekcji jest po prostu wysyłana na dziennik elektroniczny i ja po prostu przepisuję, więc wszystkie lekcje mam, odbywają się tak zgodnie z planem, jak mam w planie lekcji.
Tutaj jak jesteśmy w tym temacie, to ja jeszcze chciałabym Cię tylko zapytać, jaki przedmiot lubisz najbardziej, a z którym Ci może nie po drodze?
No najbardziej lubię język polski zdecydowanie, no i oczywiście muzyka, no to jest chyba logiczne.
Mhm.
A najmniej to chyba jednak chemię, matematykę, fizykę, te przedmioty ścisłe to nie moja bajka. Ale polski uwielbiam bardzo.